Witam wszystkich. Zaczynam dzisiaj nowy projekt Chraisler trzysta C. Już jest zmatowiony, częściowo zabezpieczony i będzie malowany yy, wałkiem. Tak jak Predator, tak pomyślałem, że Nissana też pomaluję wałkiem. Ciekaw jestem, jak wyjdzie. Będzie dwukolorowy. Tu będzie czarny pas, a ta strona będzie czerwona. Zmieni się troszeczkę wygląd. Oczywiście Batman pójdzie w to samo miejsce, co był. Będzie malowany farbą tą samą co Nissan. Bardzo ładnie się tą farbą maluje. To nie jest jakiś tam sponsorowany film, ale to jest ta farba, która odporna jest na zarysowania i ciekaw jestem efektu i waszego zdania, bo projekt jest odważny, ale myślę, że będzie. Kiedyś pokażę, malowałem tą farbą felgi aluminiowe. W pięciu latach nie mam z nimi ani yy, żadnego problemu, ani jednego problemu. Zobaczę. Wynająłem garaż, bo pogoda jest strasznie wietrzna, więc muszę to zrobić w garażu, ale myślę, że wszystko wyjdzie. W całości będzie, myślę, fajnie wyglądało. Gorzej jeszcze mam problem z tymi klamkami i listwami srebrnymi. Lakiernik powiedział, że o, czy tutaj, że to nie pokryje, że to w jakimś czasie odejdzie. Lusterka pomalowałem farbą na zderzaki. Jakoś tam się trzymają. Tylko raz były pryskane. No mam nadzieję, że wszystko wyjdzie dobrze. Jak zacznę malować, to pokażę, jak to kryję w następnym filmiku.